Cześć. Chciałem dzisiaj spróbować odpowiedzieć na jedno zajebiście ważne pytanie. Czy każdy może nauczyć się programować? To pytanie może nie wydawać się aż takie ważne sporej części z Was, ponieważ większa część mojej widowni to już programiści, więc sami odpowiedzieliście sobie na to pytanie. Reszta mojej widowni to zwykle ludzie jakoś powiązani z IT, więc oni też tą decyzję już podjęli. Może nie chcą programować, ale nadal chcą pracować gdzieś w okolicy software'u, gdzieś w okolicy tworzenia oprogramowania, więc oni też już jakoś sobie na to pytanie odpowiedzieli. Myślę natomiast, że to pytanie jest super ważne z tego powodu, że dosyć często musimy na nie odpowiadać poza firmowym środowiskiem. Na przykład w innej formie, takiej jak czy powinienem posłać moje dziecko na kurs programowania. Dlatego właśnie sądzę, że każdy powinien mieć sensownie ułożoną w głowie jakąś odpowiedź, a ja myślę, że jestem w stanie jakoś Wam z tym pomóc. Tak jak z większością tego typu pytań, jedyną rzeczywiście prawidłową odpowiedzią jest to zależy. To zależy, co rzeczywiście chcesz osiągnąć. Czy wierzę w to, że każdy jest w stanie się nauczyć programować na podstawowym poziomie? Tak. Ogólnie rzecz biorąc, to nie jest żadna magia, to nie jest jakiś rocket science. Każdy jest w stanie pojąć podstawy. Myślę, że po jakimś krótkim szkoleniu każdy jest w stanie napisać jakiś prosty skrypt. Nie chcę tego porównywać do nauki matematyki w szkole, bo zaraz wpadniemy w cały oddzielny temat pod tytułem czy musisz być dobrym matematykiem, żeby być programistą. To zostawmy sobie na inny odcinek. Nie chcę o tym mówić. Więc może porównajmy sobie to do nauki interpretacji wierszy w szkole podstawowej czy średniej. Niektórym osobom to przychodzi kompletnie z łatwością. Dla nich to jest kompletnie naturalne, że to, że jest napisane, że płot był niebieski, to oznacza, że autor był smutny. No, im to po prostu łatwo idzie i nie ma z tym żadnego problemu. Ale cała reszta z nas musiała przez to jakoś przebrnąć, coś tam napisać, jakieś wyniki mieć i właściwie większość z nas chyba jednak zdała, więc powinno być alright. Tak samo jest z programowaniem. Części z nas przychodzi to bardzo łatwo, mamy naturalne predyspozycje do rozkminiania tego wszystkiego i do pisania kodu, a części nie i to jest dosyć naturalne. Więc tutaj musimy sobie odpowiedzieć na inne pytanie. Czego my właściwie chcemy od tego programowania? Bo to, że ja się nauczę kodować jakieś proste rzeczy, nie do końca właściwie wiem, co to miałoby być, no ale powiedzmy, jestem w stanie nauczyć się jakiegokolwiek języka programowania i coś tam w nim uzyskiwać. Ale czy to oznacza, że to powinna być moja praca? Ja na przykład osobiście nie wyobrażam sobie, żebym mógł być kierowcą ciężarówki czy czegoś. No, a już w ogóle nie wyobrażam sobie, żebym mógł być kierowcą rajdowym.
Jeżdżenie samochodem zwyczajnie mnie nuży, nie lubię tego, więc nie pcham się do ciężarówki czy do bolidu Formuły 1, dlatego że to po prostu nie jest w żaden sposób dla mnie interesujące ani ciekawe. Natomiast mamy całą bandę kierowców, którzy są dosyć szczęśliwi ze swojej roboty i to jest również w porządku. No więc dobrze, czy każdy może nauczyć się programowania? Raczej tak. Ale czy każdy powinien być programistą zawodowo? No prawdopodobnie nie. Raczej na pewno nie. Problem polega na tym, że programowanie jako zawód jest dosyć upierdliwe samo w sobie. Po pierwsze musimy się zgodzić na to, że cała reszta naszego życia będzie polegała na rozwiązywaniu problemów. Jacyś ludzie będą do nas przychodzili, będą dawali swoje jakieś dziwne rzeczy, a my to będziemy musieli przekuć w jakieś rozwiązanie i to w jakiś taki dosyć porąbany sposób, no bo nikt mi nie powie, że rąbanie w klawiaturę to jest doskonały sposób na rozwiązywanie problemów. Spora część ludzi wolałaby mieć pracę, która jest taka bardziej wprost, tak? Lepisz chleb, coś tam, coś tam, wrzucasz do pieca i jest zrobione. Jeżeli zostaniemy programistami, to musimy zgodzić się na to, że przez całe życie będziemy się kopać z rzeczywistością, że będziemy próbować przełożyć realne rzeczy na jakąś dziwną abstrakcję w taki sposób, żeby na końcu wynik był sensowny. Większość ludzi nie jest na to przygotowana i prawdopodobnie nigdy by tego nie chciała. Drugi problem jest taki, że musimy niestety pogodzić się z tym, że jako programiści będziemy musieli się przez cały czas uczyć. Nie ma specjalnie takiej możliwości, żeby nauczyć się tam do tego miejsca i później przez następne 15 lat pracować sobie w ten sam sposób. Wracając do naszego przykładu z chlebem, to nie jest tak, że za każdym razem mamy ten sam chleb, wsadzamy go w ten sam sposób. I jedynym naszym problemem jest to, że raz na 20 lat ktoś wymieni nam piec i wtedy przyciski są w innym miejscu. Teoretycznie rzecz biorąc, znalezienie takiej niszy, w której będziemy mogli się nauczyć jednej rzeczy, a później robić ją przez x lat jest możliwe. Natomiast wiąże się z bardzo poważnym niebezpieczeństwem, że po x lat, nie wiem, 10 czy 15, nasza nisza się z jakiegoś powodu skończy. Nasze przedsiębiorstwo przestanie produkować daną konkretną rzecz. Albo nie wiem, cokolwiek się wydarzy, ale nasze umiejętności po prostu przestaną mieć jakiekolwiek znaczenie. No i wtedy jesteśmy w bardzo idiotycznym położeniu, w której no niby jestem programista, ale tak naprawdę to niestety umiem tylko jedną, jedyną rzecz. I jestem w głębokiej, głębokiej dupie. Okej, skoro już to mamy ustalone, to myślę, że powinniśmy odpowiedzieć na jeszcze jedno super ważne pytanie. Czy każdy powinien spróbować nauczyć się programować? I tu myślę, że również należy odpowiedzieć stanowczo tak. Chociażby dlatego, że jeżeli rzeczywiście cię to jara, to nie ma żadnego innego sposobu dowiedzenia się o tym, niż rzeczywiście spróbować. Możliwe, że jak patrzymy na film, jak ktoś tam hakuje, tłukąc w klawiaturę jak durny, to nam się to bardzo podoba. Ale jak już usiądziemy do rzeczywistego komputera, to może się okazać to troszeczkę nudne i niespecjalnie nam pasujące.
Może wystąpić również sytuacja kompletnie odwrotna. Usiądziesz do tego kodu, przeczytasz parę rozdziałów książki czy jakiś kawałek tutoriala w internecie i może się okazać, że to jest kompletnie twoja rzecz, że ty to chcesz robić, to jest naprawdę ekstra. Biorąc pod uwagę na przykład mój przykład. Ja się uczyłem po raz pierwszy programować w roku 93, kiedy dostęp do jakichkolwiek materiałów o programowaniu był kompletnie zerowy. Dodatkowo moi rodzice nie mieli absolutnie nic wspólnego z programowaniem, komputerami czy czymkolwiek w ogóle w tej dziedzinie. Nie byli mi w stanie w ogóle na ten temat pomóc, ani czegokolwiek podpowiedzieć. Praktycznie jedyny powód, dla którego zostałem programistą, jest taki, że dawno, dawno temu moi rodzice stwierdzili, że kupią mi Atari 65XE. I to nie kupili mi go dlatego, żebym był jakiś tam nie wiadomo jak rozwijający się. Kupili mi go dlatego, żebym mógł sobie pograć w te takie idiotyczne gierki z dramatycznie kwadratowymi pikselami. No i później nastąpiło coś bardzo dziwnego. Z jakiegoś przedziwnego powodu rodzice pewnego dnia przynieśli do domu książkę o programowaniu w Basicu. Nie mieli zielonego pojęcia, jak ocenić tą książkę, czy ona jest dobra, czy ona jest niedobra, ale była to rzeczywiście książka o programowaniu skierowana do dzieci. Nie taka jak większość tych grubaśnych manuali od C czy czegokolwiek w tym stylu, tylko była to rzeczywiście książka napisana dla dzieci, z której można było się nauczyć, jak programować. I to jest praktycznie jedyny powód, dla którego zostałem programistą. Gdyby ta książka się nie pojawiła, prawdopodobnie nic by z tego nie wyszło. Nie potrafię wam powiedzieć, dlaczego to tak bardzo zażarło. To po prostu mi się podobało. W ten sposób działał mój mózg. Ja chętnie i samorzutnie stwierdziłem, że dobra, to jest coś, co ja chcę robić. Może jako jedenastolatek nie byłem w stanie jeszcze podjąć takiej decyzji, że tak, to jest coś, co ja chcę robić w życiu, ale stanowczo to było coś, co mnie kompletnie jarało. Gdyby nie ta książka, to prawdopodobnie później mojemu nauczycielowi w liceum już nie udałoby się mnie zainteresować, ponieważ lekcje informatyki w tych okolicach tam końca 1990 no były dosyć smutne, nauczyciele byli fatalnie przygotowani, a już szczególnie na Podlasiu dostęp do jakichkolwiek sensownych materiałów był praktycznie żaden. Tak więc to, co staram się przekazać, warto jest dać szczególnie naszym dzieciom taką możliwość, żeby miały możliwość sobie usiąść, zerknąć w jakieś materiały, które są rzeczywiście skierowane do nich, tak żeby to przemawiało do dzieci i żeby one mogły same z siebie zdecydować, czy to jest coś dla nich. Jakiekolwiek zmuszanie kogokolwiek do programowania to jest jakiś dramat kompletny i jeżeli ktokolwiek to robi, to weźcie, przestańcie. Jeżeli wasze dziecko nie chce programować, dajcie mu do cholery spokój. Oddzielnym tematem jest nauka programowania jako dorosły.
No to oprócz tego, że jest trochę trudniejsze, ponieważ jesteś dorosły i twój mózg już nie działa tak dobrze, jak kiedy miałeś 10 lat, to to jest również cała oddzielna tematyka. Tak? Patrzysz na te wszystkie memy pod tytułem Programista 15K i stwierdzasz, ej, ja też chcę 15K, więc tak, teraz zostanę programistą, będzie fantastycznie. No i niestety nie zawsze jest tak fantastycznie. Znam sporo ludzi, którzy starali się zmusić do programowania i zwykle wyniki są żadne. Zwykle po miesiącu czy dwóch walki ze sobą to po prostu nie ma żadnego sensu. Oni na siłę próbują uczyć się tego na pamięć, tam walić tymi klockami o siebie, aż coś nie przylgnie. No i słabo to wychodzi. Oczywiście są również przypadki, kiedy to się udaje, kiedy ludzie mają w sobie to coś, co sprawia, że są w stanie programować, nawet są w stanie programować na profesjonalnym poziomie. I to fantastycznie. Oczywiście cały czas potrzebujemy dramatycznej ilości programistów. Nic nie wskazuje na to, żebyśmy mieli potrzebować ich mniej, a wręcz, że będziemy ich potrzebować więcej i więcej i że w najbliższej 10 czy 20-latce to się w żaden sposób nie skończy. Więc to, co mógłbym polecić dorosłym, którzy starają się nauczyć programowania, to również absolutnie spróbujcie. Dajcie sobie czas, dajcie sobie, nie wiem, pół roku czy rok, na ilekolwiek was stać, żeby spróbować jakoś się wokół tego ułożyć. Natomiast też nie przejmujcie się, jeżeli to się nie stanie dla was naturalne. To jest spora szansa na to, że się wam nie uda. No sorry, oprócz tego, że według mnie każdy jest w stanie się nauczyć programować, to nie każdy jest w stanie się nauczyć programować na profesjonalnym poziomie i to nie jest źle. Gdyby to było aż takie łatwe, to prawdopodobnie Samsung, Google i 4 inne firmy zrobiłyby własne szkoły programowania, uczyliby tych programistów tysiącami i wtedy już nie zarabialibyśmy 15K, tylko zarabialibyśmy tyle samo, co jakiś słaby piekarz. Po prostu byłoby nas tyle, że nie byłoby żadnego powodu płacić nam porąbanych pieniędzy. Więc spokojnie, jeżeli się nie udało, to to nie jest żaden sygnał, że jesteście kretynami, tylko po prostu tego, że wasz mózg nie działa dokładnie w ten sposób, który jest wymagany do programowania. Bo tu jednak jest wymagane to, żeby być w stanie realne problemy przewalać na jakąś abstrakcję, a później z powrotem na realny output. Więc nie każdemu przychodzi to z łatwością. I to nie znaczy, że jesteście głupi, tylko oznacza to, że po prostu jesteście dobrzy w czym innym. Nie każdy musi być absolutnym, nie wiem, hołowczycem jazdy samochodem. Nie każdy nawet musi właśnie chcieć jeździć ciężarówką. Po prostu niektórym przychodzi to o wiele łatwiej.
Jest również temat tych wszystkich ludzi, którzy rzeczywiście się zmusili, tak? Wsadzili w to wystarczająco dużo czasu, żeby stać się, powiedzmy, proficient, także są w stanie rzeczywiście nawet programować na profesjonalnym poziomie, ale w żaden sposób ich to nie jara. No i tu powstaje inny problem. Ci ludzie zwykle dosyć szybko się wypalają, ponieważ nie mają w sobie tej chęci nauki tego dalej, ponieważ ich to zwyczajnie nie jara. To nie jest źle, po prostu nie mają tego w sobie. I ci ludzie dostają tą pierwszą pracę, drugą pracę, trzecią pracę i po, nie wiem, 5 latach stwierdzają, że ja pierdzielę, ja już nie mam siły. Po prostu nie mam siły się z tym kopać. I gdzieś zalegają uczą się jakiegoś jQuery i później próbują całą resztę przez najbliższe 15 lat przekonać do tego, że tylko jQuery jest awesome. No i niestety ci ludzie właśnie lądują w tym takim dziwnym miejscu, w którym niby są programistami, niby mają staż, niby wszystko jest z nimi w porządku, ale oni tak naprawdę wewnętrznie nie do końca mają ochotę to robić. Jest idealnie, jeżeli oni nabrali trochę doświadczenia i mogą się lekko przebranżowić, nie wiem, stać się kimś w rodzaju PM-a, jakimś takim kimś, kto nie ma dokładnie dostępu do kodu, ale nadal jest w okolicy programowania. No i tutaj należy tylko trzymać kciuki, żeby oni się nie stali jakimś architektem, który już dawno, dawno nie lubi programować i nie chce programować i w ogóle nie jara go to, ale stara się zmusić całą resztę społeczeństwa do tego, żeby robili to w ten sam identyczny sposób, jak oni się nauczyli tego 20 lat temu. No dobrze, podsumowując ten cały mój przedziwny wywód. Według mnie tak, każdy może się nauczyć trochę programować. Nie do końca wiem, do czego konkretnie miałoby to mu posłużyć, ale może. Czy każdy powinien zostać programistą? Stanowczo nie. I nie próbujmy ludziom tego wmawiać, że tak, stary, kompletnie przeczytasz dwie książki, będziesz ekstra, będziesz zarabiał 15K i będziesz królem życia. Nie róbmy tego ludziom, bo to po prostu jest nieprawda i nie próbujmy ich wsadzać na tą minę, gdzie oni po pół roku pracy stwierdzają, że nie, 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 nie chcę, nie mogę, nie. I czują się wtedy źle ze sobą. Nie róbmy im tego. Więc jeżeli ktoś wam zadaje pytanie, czy powinien uczyć się programować, myślę, że powiedzcie im tak, stary, totalnie spróbuj, ale też zupełnie się nie przejmuj, jeżeli to kompletnie nie wyjdzie. No dobrze, to chyba tyle na dzisiaj. Pamiętajcie o tym, że cały czas czekam na propozycje tematów od Was. Już kilka interesujących dostałem i mam nadzieję, że dosyć niedługo uda mi się je zrealizować. Jeżeli lubicie tego typu tematy, albo po prostu chcielibyście wiedzieć, jak pracować w IT lepiej i mądrzej, zasubskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie też o dzwoneczku od notyfikacji. Do zobaczenia w następnym tygodniu.